Czy zdarzyło Ci się, że im bardziej próbujesz coś powiedzieć po angielsku, tym bardziej się zacinasz albo kompletnie blokujesz? Ten nacisk, ta presja, żeby mówić płynnie, wcale nie pomaga. To cię spowalnia. Im bardziej się spieszysz, tym częściej mylisz się. Im więcej analizujesz, tym szybciej uciekają ci słowa. Im bardziej chcesz, tym mniej naturalnie wszystko brzmi. Więc co z tym zrobić? Co jest kluczem? Po pierwsze, zrób pauzę, zanim zaczniesz mówić. Jedna dodatkowa sekunda może dosłownie sprawić, że zabrzmisz spokojniej i pewniej. Po drugie, odpuść sobie bycie idealną. Wiem, że to niełatwe, może być to największym wyzwaniem, ale działa. Jeśli pomylisz się, po prostu zatrzymaj się na moment. Popraw zdanie i idź dalej. Po trzecie, skupiaj się na płynności, nie na szybkości. Kiedy przestajesz się spieszyć, mówienie staje się łatwiejsze. Więc następnym razem, kiedy będziesz mówić po angielsku, zatrzymaj się na moment, weź oddech, daj sobie przestrzeń i zobacz, co się stanie.